Zoom, och zoom, czemu nie ma filmów? Czemu tyle czasu nie ma filmów? Wiem, że ostatnio w sumie było dużo. W momencie nagrania tego filmu ostatnio było całkiem sporo filmów. Chciało mi się. To są moje warunki. Patrz, patrz, patrz na to, człowieku. Patrz na to. Jestem w akademiku. Jestem na studiach. Wiecie, wiecie co to studia? Wiecie co to... Ja nie wiem. Czasem naprawdę się nie chce robić tych filmów, a czasem się chce, ale nie ma czasu, bo ciężko... Ciężko pracuję. Nie wiem, czy słychać muzykę. Gdzieś na górze, pewnie na dziesiątym piętrze, taka głośna muzyka leci. Tak czy inaczej, nie wiem, czy wyrobię się z filmem na trzylecie kanału. Mam nadzieję, idzie trochę topornie. Byłem dzisiaj w Action. Nigdy nie byłem w Action. Słyszałem, że tam normalnie jest merczyk Sonika, ale nie miałem po drodze. A dzisiaj miałem. I zaszedłem i... E, dziękuję Pixelowi ze Studiopolis Polska za poinformowanie mnie o istnieniu tego. To, to są pezy. Pezy to takie cukierki. Znajdźcie sobie na Wikipedii.
Pez to marka austriackich cukierków i powiązanych z nimi ręcznych dozowników cukierków. Cukierek to sprasowany, suchy blok o prostych krawędziach i zaokrąglonych rogach, o długości piętnastu milimetrów, szerokości ośmiu milimetrów i wysokości pięciu milimetrów, przy czym każdy dozownik Pez mieści dwanaście cukierków.
To jest trochę jak Funko Pop, tylko prehistoryczny. Głowy różne na kolorowych patykach. Nie było Knucklesa, jest jeszcze Knuckles, ale nie mieli. I to kosztuje siedem złotych. To nie jest taka zła okazja. Te cukierki są dosyć tanie. Jestem na studiach. Wszystko, co jest tanie, jest dobre. Ale punktem jest, że ludzie nie wiedzą, jak ładuje się pezy. Miałem trochę doświadczenia z pezami, pezopodobnymi rzeczami. Pamiętacie magazyn Spidermana? Tam było coś takiego kiedyś dołączone i się wtedy nauczyłem. Więc dziś pokażę wam, jak załadować pezy do, do tego. Możecie to przyjąć jako film przeprosinowy za ewentualny brak tego filmu na trzylecie. Teraz przepraszam podwójnie, także za ten film. Dobra, więc y, przede wszystkim, co to jest? To jest takie coś. Wyciąga się i tutaj są cukierki. Y, Z dołu niczego się nie wbija. Wiem, że na TikToku są filmy typu o, wstawiam cukierki tutaj i wbijam. Nie ma tak. Nie, nie, coś takiego się, nie działa to tak. Cukierki są w takich opakowaniach, nawet jak się domawia nowe. Nie rozpakowujemy tych cukierków byle jak. Pokazuję i objaśniam. Po obu stronach rozklejamy ten boczek. Składamy te boczki. Nie przykleją się już, ale je składamy, żeby po dwóch stronach trzymać je palcami. Tą górną sklejoną część, dzień dobry, powoli odklejamy. Trzymamy po obu stronach, żeby nam się nie rozwaliło. No i tyle wystarczy. Mamy podajnik. Rozkładamy podajnik. Delikatnie, ale rozkładamy. Rządek cukierków wpychamy. Coś tu się rozwaliło. Mówiłem, że jestem profesjonalistą. Nieważne. Nie zawsze się uda. Czasami jeden wypada. Jeden albo dwa, albo trzy, albo cztery. Składamy. Bum! Popychamy głowę od tyłu do dołu. trzydziestego stycznia mijają trzy lata kanału. A, dziękuję za, za subskrypcję i za, za wspieranie mnie w tej podróży. Smaczniej zapamiętałem te cukierki.